Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. W dzisiejszym świecie rola tężyzny fizycznej czy też muskularnego wyglądu jest trzymana raczej na marginesie. Jeżeli nie zajmujesz się sportem zawodowo, to nie to, ile masz mięśni i jak sprawnie jesteś w stanie je wykorzystywać, decyduje o twoich wpływach. Wystarczy spojrzeć na to, jak wyglądają najbogatsze, najbardziej wpływowe osoby, by szybko dojść do wniosku, że liczy się przede wszystkim to, jak wykorzystujesz potencjał swojej kory mózgowej. Można by zatem zacząć zastanawiać się, szczególnie na kanale poświęconym tematom sylwetek, czy budowanie mięśni ma w dzisiejszych czasach jakikolwiek sens, czy jest też niczym innym jak kultywowaniem toksycznej fatfobii.
So yes, if you work out strictly for appearance-based reasons, you are fatphobic.
W dzisiejszym materiale skupię się na istotności posiadania dobrze rozwiniętej sylwetki w dwudziestym pierwszym wieku. Na początku warto zaznaczyć, że to, jaki wygląd ciała demonstruje status, jest w dużej mierze warunkowane kulturowo, a status od dłuższego czasu wynika raczej z zasobów finansowych, aniżeli atrybutów fizycznych. Zacytuję teraz fragment artykułu ze strony artsy kropka net. Z tego powodu ludzie w wielu kulturach stawali czoła mięśniom, dzisiaj częściej postrzeganym jako symbol krzepkiej męskości, jak problemowi. Przez dużą część historii mięśnie były postrzegane jako prostacka, ordynarna oznaka pracy fizycznej. Bardziej niż na siłę wskazywały na prostackość albo w najlepszym wypadku wykolejony obraz własnej osoby. Męski ideał i wzór nie miał wtedy mięśni, ponieważ nie musiał pracować fizycznie. Był także blady, gdyż nie musiał przebywać na słońcu podczas pracy na zewnątrz. Prezentował natomiast oznaki dobrego odżywienia, był wysoki. Mówiąc prosto, kilkaset lat temu, nie mając mięśni, można było wyróżniać się i demonstrować przynależność do wysokiej klasy społecznej, która nie musiała pracować fizycznie. Prezentacja wiotkich kończyn, bladej skóry i płaskiej klaty stanowiła równoważnik współczesnego noszenia drogich zegarków i wożenia się sportowymi samochodami. Niestety dzisiaj, kiedy większość społeczeństwa nie pracuje fizycznie, prezentowanie statusu byciem bladym powinno okazać się niewystarczające.
Rozpatrując znaczenie muskularnego wyglądu w dwudziestym pierwszym wieku, trzeba brać pod uwagę, że kultura, która wpływa na nasze myślenie, powstała bardzo niedawno w stosunku do tego, jak długo nasze instynkty kształtowała afrykańska sawanna. Oznacza to, że kulturowe normy narzucane przez społeczeństwo nie są w stanie całkowicie zmienić zakorzenionych w nas instynktów, które kształtowały się przez tysiące lat istnienia naszego gatunku. Wystarczy powiedzieć, że monogamiczny model relacji stoi w całkowitej sprzeczności z naszą biologią rozwiązłych naczelnych. Chociaż chciałbym rozwinąć ten temat i powiedzieć, że kiedy kobieta w trakcie stosunku wydaje dźwięki, to jest to ewolucyjny mechanizm, który ma zawiadomić innych samców, że jest gotowa do współżycia. W końcu z im większą liczbą samców współżyje w płodnym okresie, tym większa szansa, że dojdzie do zapłodnienia i owulacja nie pójdzie na marne. Nie zdziw się zatem, gdy następnego dnia rano przed twoimi drzwiami pojawi się sąsiad spod dziesiątki. Nie jest to jednak materiał, w którym powinienem rozwijać ten temat, dlatego przejdźmy już do części praktycznej. Zaczniemy właśnie od kwestii relacji damsko-męskich. Czytamy, heteroseksualne kobiety przeciętnie czują pociąg do mężczyzn, którzy są wyżsi od nich, prezentują duży stopień symetrii twarzy, męski dymorfizm twarzy, siłę górnej części ciała, szerokie barki, stosunkowo wąską talię i tors w kształcie odwróconej litery V. W widocznym na ekranie badaniu stu sześćdziesięciu kobietom pokazywano zdjęcia korpusów nietrenujących studentów lub takich, którzy pracowali nad sylwetką trzy do pięciu dni w tygodniu. Zostały one poproszone o ocenę ich atrakcyjności. Myślę, że nikogo nie zdziwi fakt, że muskularne sylwetki były preferowane, ale nawet badaczy zaskoczyła moc rozwiniętej muskulatury. Jak przyznali, nasze dane nie mogły znaleźć ani jednej kobiety, która wolałaby słabsze lub kobiece męskie sylwetki. Oznacza to, że jednogłośnie sto sześćdziesiąt uczestniczek badania preferowało muskularne korpusy. Jak przed chwilą mówiłem, najbardziej atrakcyjne sylwetki to te o kształcie odwróconej litery V, czyli z szerokimi barkami, klatą i wąską talią oraz biodrami. Co ciekawe, tej kwestii przyglądano się bardzo dokładnie i odkryto tak zwany złoty stosunek szerokości barków do talii, który jest najbardziej atrakcyjny niezależnie od wzrostu mężczyzny. Wynosi on dokładnie jeden i sześć.
Właśnie liczba jeden i sześć dziesiątych jest najczęściej wymieniana jako klucz do atrakcyjnej męskiej sylwetki, a geneza to badanie przeprowadzone w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku i opublikowane w Archives of Sexual Behavior. Badacze zauważyli, że kobiety niezależnie od tego, z jakiego kręgu kulturowego się wywodziły, preferowały mężczyzn o barkach jeden i sześć raza szerszych od talii. Oczywiście możesz pozwolić swojemu perfekcjonizmowi na mierzenie rozpiętości i walczenie o każdy centymetr, który zapewni złoty stosunek. Jednak ostateczne przesłanie jest takie, że muskularna sylwetka sprawia, że wyglądasz bardziej atrakcyjnie. Istotne jest to, by barki były szersze od talii, a całość przypominała sylwetkę pływaka. Zainteresowanych jeszcze dokładniejszymi szczegółami odsyłam do mojego materiału poświęconemu stricte temu tematowi. Bycie muskularnym wpływa na to, jak postrzegają cię wszystkie osoby, nie tylko płci przeciwnej. Świetna sylwetka wzbudza zainteresowanie oraz sygnalizuje pozytywne cechy, jak posiadanie pasji, ambicji, dyscypliny i dbanie o siebie będące wyrazem szacunku do własnej osoby. Muskulatura pokazuje, że jesteś gotowy włożyć wysiłek, by być w czymś dobrym i tym samym możesz być ciekawą i wartościową osobą. Cytując artykuł Cywilizowane mięśnie, budowa mocnego ciała jako narzędzie do zyskania statusu społecznego i uformowania osobowości. Cywilizacja zmieniła nasze zachowanie, ale ewolucja nadal wpływa na naszą psychikę i preferencje. Muskularna sylwetka podświadomie sugeruje potencjał przemocy. O ile nierozsądnym jest nadużywanie tego potencjału, to samo jego istnienie sprawia, że podejście innych ludzi do twojej osoby ulega modyfikacji. Sylwetka może podkreślić twój status, autorytet. Może być także skutecznym narzędziem samoobrony, odstraszając potencjalnych agresorów. Z siłą fizyczną idzie w parze siła psychiczna. Może to być wynik samej świadomości swojego potencjału do przemocy, czy zmiany tego, jak reagują na ciebie inni ludzie. Na koniec jeszcze raz powrócę do cytowanego przed momentem artykułu. Właśnie z tego powodu wygląd, mięśnie i siła nadal odgrywają znaczącą rolę. Szczególnie dla młodych mężczyzn, dla których kulturowe symbole dominacji, jak praca, dom, ubrania, samochody czy podróże, nie są bezpośrednio dostępne. Budują swoje ciała, ponieważ konkretna fizyczna transformacja zmienia ich relacje i interakcje ze światem. Tak się dzieje po części z powodu oznaki potencjału do przemocy, którzy inni mogą wyczytać bezpośrednio z silnego ciała, a po części z powodu piękna, jakim emanuje dobrze wypracowana sylwetka.
To wszystko dotyczyło bezpośrednio samych zbudowanych mięśni, natomiast pominąłem oczywiste i nieocenione korzyści, jakie niesie ze sobą narzędzie do budowy sylwetki, czyli trening. Chciałem tu jednak skupić się tylko na znaczeniu sylwetki samej w sobie, która okazuje się nawet w dzisiejszym świecie może mieć realny wpływ na osiągane przez Ciebie rezultaty w różnych aspektach życia. Dlatego też zachęcam wszystkich do kultywowania pracy nad muskulaturą, a potem, cytując Noela Deisela, nie bój się pokazać efektów swojej ciężkiej pracy. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego. Jednym z najlepszych sposobów na start, jakie przychodzą mi do głowy, jest wykorzystanie tych, którzy przeszli już przez ten sam proces i mogą zaoferować swoją pomoc. Dzięki temu nie musisz dochodzić do wszystkiego samemu i spędzać na tym miesiące lub lata, ale od początku dostajesz gotowe instrukcje, które nieporównywalnie przyspieszają Twój rozwój. Właśnie dlatego stworzyłem encyklopedię sukcesu na YouTubie. Jest to seria filmów, w których od A do Z pokazuję wszystko, co niezbędne do zbudowania dużego kanału, spełnienia swoich ambicji, a ostatecznie przekucia tego na zysk finansowy. Pokazuję tu wszystko, czego nauczyłem się, prowadząc jeden z większych kanałów w swojej niszy. Jeżeli chcesz poznać niefiltrowaną prawdę o prowadzeniu kanału, dokładne instrukcje krok po kroku, które prowadzą do sukcesu, skorzystaj z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.